Razem tworzycie BUZZcenter, tak?
Tak jest.
Zgadza się.
No i tutaj właśnie trochę mówiąc wprost, może do Kamili się zwrócę, jakby nam powiedziała, czym się zajmujecie jako BUZZcenter.
Generalnie tak, w dużym, dużym uproszczeniu BUZZcenter jest agencją marketingową, natomiast mamy dwie najsilniejsze nogi. Na jednej nodze stoimy, jeżeli chodzi o taki typowo strategiczny marketing. Wspieramy firmy w budowaniu strategii marketingowych, wykonujemy audyty marketingowe, czyli ta działka bardziej analityczna, merytoryczna, przygotowanie samego biznesu do tego, tak, konsultacje, przygotowanie samego biznesu, żeby on dobrze rotował.
Konsultacje też.
Natomiast druga bardzo mocna noga to jest ta część agencyjna, agencja marketingowa. Specjalizujemy się w obsłudze firm, czyli jesteśmy typowo B2B.
Mhm.
Natomiast łączymy to dlatego, że mając kompetencje strategiczne, jesteśmy na tyle dobrze w stanie wszystko przygotować, opracować merytorycznie klientowi, że później cała egzekucja tego planu jest już dosyć prosta.